Sunia! Jedno... No nie wiem, co teraz zrobić właśnie. Biega w koło stawu. Nie chcę podejść, ale wiesz, ona chyba jest łagodna, bo macha ogonem. Ma chęć, ma chęć. Niewiele brakuje, żeby podeszła, wiesz? Tak wygląda. Ja do końca spróbuję ją wsadzić. Mhm. Tak. No. Boi się, ale wiesz, nie jest jakaś taka strasznie zestresowana. Jest zdziwiona, że drzwi się zamknęły, że nie może wyjść. Chodzi w koło stawu, wiesz, tu jest dużo miejsca, to ona się nie czuje osaczona. Teraz film nagrywam akurat. To ładna sunia jest. Nie, no wygląda mi, że to suka, no przecież psa bym odróżnił. Trudno powiedzieć. Nie, bo chyba takie...